Cześć, witam Cię serdecznie w materiale z zakresu przygotowania motorycznego. Ja nazywam się Dawid Gaweł, jestem trenerem i szkoleniowcem. Dzisiaj zajmiemy się omówieniem tematu plyometrii. Plyometria, czy też jak często jest to kojarzone z treningiem szokowym, metodą szokową, wywodzącą się z bloku wschodniego. Jest to rodzaj treningu wykorzystujący cykl rozciągnięcia skurcz. Mówiąc o treningu plyometrycznym, mam tutaj na myśli wszelkiego rodzaju skoki, przeskoki, czy też ewentualnie skipy. Trening plyometryczny jest takim swego rodzaju połączeniem elementu siły, jak i szybkości. Także stanowi, można powiedzieć, transfer między siłownią, zdolnością motoryczną, jaką jest siła, a tym, co zawodnik ma do przekazania, generowania na przykład na boisku, na sali sportowej. Jeśli chodzi o plyometrię, kluczowym właśnie pojęciem będzie tutaj wymieniony wcześniej cykl rozciągnięcia skurczu. O co tutaj chodzi? W takiej czynności jak na przykład skok czy zeskok możemy wyróżnić sobie trzy fazy. Pierwsza faza, faza ekscentryczna, jest to faza, kiedy mięsień ulega rozciągnięciu. Następnie kolejna faza amortyzacji, czy też jak to jest po angielsku nazywane time to rebound. Jest to taka faza pośrednia pomiędzy ruchem ekscentrycznym a koncentrycznym. I trzecia faza, faza koncentryczna, która tutaj w tym rodzaju treningu będziemy chcieli ją jak najbardziej uwydatnić. Jest to faza, kiedy mięsień ulega skróceniu i na przykład podczas skoku będzie to ta faza pozytywna, kiedy zawodnik wyskakuje do góry. Jeśli byśmy sobie uszeregowali te trzy czynności mięśnia, czyli ekscentryczną, koncentryczną czy izometryczną, jak to ma miejsce w plyometrii, można powiedzieć, że mięśnie mają największy potencjał siłowy do generowania siły kolejno, największy w fazie ekscentrycznej, następnie izometrycznej i jeszcze dalej najmniejszy potencjał w fazie koncentrycznej. I właśnie poprzez ten trening plyometryczny, poprzez to wstępne rozciągnięcie mięśnia, a następnie absorpcję siły poprzez fazę ekscentryczną, a następnie amortyzacji, chcemy tutaj w tym treningu podkreślić właśnie tą fazę koncentryczną, tak żeby zawodnik był w stanie jak najwyżej wyskoczyć, jak najdalej się odbić.
Jeśli chodzi o ćwiczenia plyometryczne, możemy je sobie podzielić według kategorii. Pierwszym rodzajem ćwiczeń będzie to jump, czyli skok. Chodzi tutaj nam o ćwiczenia, gdzie po odbiciu obu nóż lądujemy tak samo na obie nogi. Mogą to być różnego rodzaju skoki czy w dal, czy wzwyż. Kolejny rodzaj ćwiczeń będzie to bound. Tutaj odbijamy się z jednej nogi, lądujemy na drugą nogę. I trzeci, ostatni rodzaj ćwiczeń, hop. Tutaj po odbiciu z jednej kończyny lądujemy na tą samą kończynę. Możemy również podzielić sobie ćwiczenia czy ruchy plyometryczne, uwzględniając inne kryterium. Będą to ruchy wykonywane z zamachem, czyli inaczej counter movement po angielsku. Będą to na przykład wyskok dosiężny z zamachem. Dalej non-counter movement. Nie jest to typowo plyometryczny ruch, ale z racji tego tutaj podziału możemy go uwzględnić. Będzie to po prostu wyskok bez zamachu, czyli będzie to ta czysta faza koncentryczna. Idąc dalej, continuous, czyli kontynuujemy dane ruchy plyometryczne, będą na przykład ciągłe skoki w dal, wzwyż. Można jeszcze powiedzieć o podwójnym kontakcie, gdzie przed tym docelowym, konkretnym ruchem wykonujemy krótki naskok. Aby dobrze dobrać czy zaplanować trening plyometryczny, musimy uwzględnić kilka czynników. Przede wszystkim musimy wiedzieć, na jakim stopniu zaawansowania jest dany zawodnik, jaką ma historię treningową, jakim poziomem siły dysponuje, a także jakie ma obuwie, gdyż tutaj może ono znacząco wpływać na właśnie to przekazywanie energii elastycznej, które będziemy chcieli trenować. W treningu plyometrycznym powinniśmy uwzględnić odpowiedni czas przerw w stosunku do pracy. Można tutaj powiedzieć o stosunku na przykład 1 do 5, gdzie przerwy są dość długie, powiedzmy w przedziale 2 do 3 minuty. Trening plyometryczny powinien być wykonywany na początku jednostki treningowej, kiedy jeszcze układ nerwowy czy zawodnik jest niezmęczony, świeży, tak aby wykorzystać go w jak największym stopniu. Nie ma sensu tutaj pracy na wysokiej objętości, gdyż po prostu wtedy zawodnik nie będzie w stanie wygenerować swojego maksimum, nie będzie w stanie przekazać maksymalnej siły, maksymalnego potencjału.
Nie możemy tak samo używać ćwiczeń plyometrycznych jako formy treningu wytrzymałościowego, czyli tak zwanego conditioning, gdyż wtedy traci to po prostu swoją, nie jest to cel tego rodzaju treningu, a także wtedy zwiększamy bardzo ryzyko kontuzji, gdyż w takich ćwiczeniach można bardzo łatwo się kontuzjować, na przykład uderzając o skrzynię, o boksa, na którego chcemy skoczyć. Przy programowaniu tego treningu musimy zastanowić się, jaki cel chcemy osiągnąć, przeanalizować sobie dyscyplinę i odpowiednio dobrać do tego rodzaj ćwiczeń. Mogą one mieć charakter odbywać się w różnych płaszczyznach, czy to będzie płaszczyzna czołowa, strzałkowa, czy też poprzeczna. Możemy wykonywać ćwiczenia w różnych wektorach, pionowym, poziomym, czyli wertykalnym, horyzontalnym. W zależności od tego, jak długi będzie czas kontaktu z podłożem, czyli ground contact time, możemy sobie podzielić plyometrię na wolną i szybką. Jeśli mówimy o ruchach trwających, gdzie czas kontaktu z podłożem mieści się w przedziale do 250 milisekund, wtedy mówimy o szybkiej plyometrii. Jeżeli jest powyżej tego, mówimy o wolnej plyometrii. I znowu tutaj rodzaj czynności ruchowej, jaka będzie dominowała w danej dyscyplinie, będzie charakteryzowała dany rodzaj plyometrii. W roli podsumowania ten rodzaj treningu jest świetnym transferem wypracowanych wcześniej zdolności motorycznych do działań bardziej typowych na boisku. Pozwala świetnie zmniejszyć ryzyko kontuzji właśnie poprzez te gwałtowne, dynamiczne ruchy wykorzystujące elastyczność mięśni. Bardziej odzwierciedla działania, które mogą odbywać się w sporcie. Dzięki temu jest świetnym rozwiązaniem, ale też można nieodpowiednio go zaprogramować w treningu, przez co może wpływać negatywnie. W zależności od stopnia zaawansowania możemy zacząć sobie przykładowo od jednej jednostki treningowej w skali tygodnia. Następnie wraz z poziomem zawodnika można zwiększać ta ilość tych jednostek. Taką optymalną granicą, górną granicą będzie to 3 jednostki treningowe w tygodniu, co w zupełności wystarczy. Tak jak mówiłem też wcześniej, tego rodzaju ćwiczenia powinniśmy wykonywać na początku treningu, tak żeby zawodnik zawsze wykonywał je, nie będąc jeszcze zmęczony. Podsumowując, plyometria świetnie sprawdzi się zarówno Jeśli chodzi o zawodników uprawiających dyscypliny oparte na mocy mięśniowej, czy też w większym stopniu uwzględniające wytrzymałość. Poprawia ona takie aspekty jak moc, skoczność, dynamika, eksplozywność, elastyczność zawodnika i powinna znaleźć swoje zastosowanie w zasadzie w większości planach treningowych. To tyle, jeśli chodzi o plyometrię. Dzięki, do zobaczenia.